Go dwa pod rząd.
Dobrze! Dobrze.
Dobra, możemy lecieć.
Aha.
Jakie mają rangi? Bo nie wiem, jak się nastawić
Trupy są chyba.
Yy, globale dwa, jeden, o, dwa orły i jeden kałach.
psychicznie.
Czemu ktoś króci? Dobra, idę z tobą.
To ja krócę, stary. To jest jakiś odwrócony dust, to ja nie wiem, co się dzieje.
Ja się cofałem spawna i myślałem, że nie można krócić. Jeden ze spawnie.
O kurde, drugi też jest na spawnie.
Kampią, skurczybyki.
Paka, nie?
O, rogalik, rogalik, robisz to. O, nice.
Uuu,
They talk about
Uuuu.
pokazał skilla, pokazał.
Zabójstwo potwierdzone, nie?
my one tap.
No, no pokazał coś, pokazał, no to to prawda. To trzeba mu przyznać.
They talk about...
No nie no, dlaczego? Trzeci raz pod rząd!
Strupy.
Znowu na klacza został.
No, bo my tak specjalnie dajemy, żeby się poczuł dowartościowany, co nie? O, rogalik, twoja szansa. Auto, auto! Ja, nie, ja nie mam pytań, ja nie mam pytań.
N T.
Przepraszam.
Dobra.
<laughs> Nie
Dobra,
Tutaj
umiem, no co mam ci powiedzieć?
uwaga.
<clears throat> neft minus jeden, zaraz minus dwa, bo kika dostanie.
O, <laughs> dzięki.
Nie no, proszę nie ja, proszę nie ja.
Proszę, u nas nikogo nie wyrzuciło.
Forsa gramy, jo?
Ty!
Tak.
Dobra, oni mają... A nie, u nas nikogo, to kozacko, dobra.
Fleszuję mi da, uwaga.
Dobra, super.
Ja raszuję longa, nie?
Strzelamy heada.
Moje motto to hmm, heady z Digla, mogą widzowie zgadywać.
Long jeden?
<laughs>
To mnie słyszałeś.
No, okej.
Komentarze.
Neft może lepiej kika dostań znowu.
No, w sumie tak.
Minus dwa.
<laughs>
<laughs> Jeden w tunelach z kałachem.
Nie żyje. Ej, jeszcze jeden! O Boże, no to weź go zabij.
Jeszcze jeden.
Będzie spoko.
Oj, minus osiemdziesiąt trzy.
Wiecie co wam powiem? Tak wyjątkowo wyczuwam klacza u rogalika.
To znaczy ten, widzowie, przepraszam.
Nie, ale fajniej B S wygląda z tej strony, nie?
Rogalik co rage, nie? Co fajnie?
Mam defa? Mam. O, nie zabił.
Fajniej wygląda B S z tej strony. Tak jakoś mi się bardziej podoba.
No powiem tak, chłopaki.
<clears throat> No słabo rogalik grasz.
Pom pomo pomoglibyście mi trochę.
Ja bym się zastanowił... O,
Dobra.
Ej, dobra.
patrzcie, dobra, dwa kiki mają.
pięć na trzy, nie?
Ej, dobra, pięć na trzy jest, nie?
Tak, jak...
To nie jest.
Jak tego nie wygramy, to jesteśmy serio słabi.
Ktoś jeszcze musi powiedzieć, ej, dobra, pięć na trzy.
Albo, albo.
No bez kitu, ty. Nie żyje?
Nie wiem, czy to ten w sumie. Tak, to ten, to ten.
Ej, panowie, jak coś to pięć na trzy w tej rundzie jest.
<laughs>
A zaraz was porobi.
Na spawnie.
Nice.
Dobrze. A co, on awczył?
Uuu, nefci. Nie, <laughs> no, bo fraga zdobyłem, tak?
Dobra, Jacob teraz pada, patrzcie.
Dobra, dobra.
Dobra. Nie, no jaki Jacob, co ty stary mówisz? Ja tutaj muszę przeżyć.
Oj. Ust- ustawione to jest.
Jak od nich cały czas dwóch pada, nas nikt.
Ej, ty, ty, ty.
Ty! <laughs>
Ej, dobra, chłopaki, pięć na trzy jest, nie?
Podoba mi się ten tryb.
Nef, dawaj na kozaka.
No to dawaj, flash.
Na zadymę.
A kozaka giniecie, tak?
Ty. <laughs>
Nie, pa, robi, nice.
Pa, elo, jest frag.
Uuuu.
Co ty na to, co teraz powiesz, nic?
Ale wyciągnął. Właśnie, Rogalik, co teraz powiesz?
Long leży.
Sa jeden jest z T T.
Na spawnie.
U.
Na spawnie awka. No właśnie, o, właśnie.
Trochę dostał.
No zapewnie trochę.
Dobra, zero cztery, jest dobrze, jest dobrze.
Ja mam paczkę, spokojnie.
Ło.
Już, o, jest na spawnie cały czas.
Ja tu rzuciłem taktycznego.
On mi daje flesza na ryj.
Nie wiem, ja mu tam najdę rzucam.
Tu jest bomba, nie? Wiecie o tym.
No mam, znaczy to ja jestem tylko z tobą, nie?
Mhm.
<laughs> A, sorry.
A.
Nie gin.
Jego... Co nie gin, co nie gin, stary.
Uuu.
Teraz jest pięć na cztery.
Żeby, żebyście wiedzieli. No mówię, że nie ma pięć na trzy.
Dobra, dzięki za info.
To trzeba inną taktykę zastosować, nie?
Dobra.
<laughs> Ej ty! A, dobra.
Czekajcie, zeszli.
Typek jest w tunele, idzie dolne, bierze awkę.
zero pięć, elo.
<laughs>
Here.
Po głowie.
No dobra, ale...
Po głowie jest. E, do, dolny jest.
Na minusie. Brawo, panowie.
Dobre. Wow! Dobra, jest git. Ty wam powiem, że cztery dwa.
Dobra, cztery dwa.
Nice rogali.
No, super! No to dobra runda, nie? Fajnie, chłopaki, fajnie.
Ej, wtedy jak powiedziałem, że Jacob pada, to o tej rundzie miałem na myśli.
No, no. <laughs>
Zapomniałem dodać, nie?
Nie wiem, że w siódmej, nie?
Że w siódmej, no.
Placing.
Dobra, Nepcik, jeszcze jedna runda i Bond <laughs> po raz kolejny.
<laughs>
Więc to nowe.
Nice.
Dwa na dwa.
Uff.
No to niezła głowa. Byczki Radowitego.
Byczki Radowitego?
Dokładnie. A w którą trzy...
To już te kwalifikacje?
A, tu z tej strony.
<laughs> O Boże.
Oni dlatego tak tryhardują.
No bo gramy teraz kwalifikacje.
<laughs>
O!
O, dobra, on przechodzi dalej.
<laughs>
Ej, to tak w górę idzie, nie?
Przeciwnej.
Teraz ja padnę zaraz.
Bez jaj, nie? Lepiej mieć minus trzy na sześć niż zero na sześć.
Nefta ominęło, bo tam trzyma koniec tabeli, żeby się nie rozsypało.
<laughs>
O Boże. Ej, a teraz nikogo nie kiknęło, ty. Short coś.
Ustawione.
Uwaga, obserwuję.
Ustawione, dokładnie.
Pal się tam.
Ty! Lowery, lowery, lowery.
Pal się, koniu.
Ja uciekam.
Dwóch jest w trupie. Flash.
I to stary,
Smoke na B. I flash.
Nie żyję?
przecież ja na dwóch odcinkach mam zero siedem.
Czekaj, wchodzą B, ja już smoke.
Nie no, zero zero siedem.
No dobra, to jest zero jeden siedem.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden na B wchodzi.
Aha, no to fajnie, bo ja mam lowa.
O, no idzie.
A on ma P M. O kurde.
zero siedem.
If you win, I give you kiss.
O kurde, to, to chyba idę przegrać. A, no.
Brawo.
Specjalnie pod tego nie da.
No, specjalnie, dokładnie, no.
Specjalnie.
Radowity mnie wystraszył.
Gramy eko, jo? O.
No, gramy, gramy eko.
No, to, to graje, kochani.
On jest chory.
<laughs>
Ta, nic się nie zmienia.
No.
A jakbym grał pierwszy raz w tą grę, serio.
<laughs> I ty!
Tak się czuję na tej mapie.
Ja, jak on tak był tam? Bez hitu.
Ej, dużo B.
Yy, widziałeś neft.
X D. No Neft powalczył o pierwszego fraga w meczu, ale
No nie, no!
<laughs>
niestety.
No ale zdobyłem już trzy.
Nieprawda, zobacz stary tabelę, masz zero osiem.
No ale miałem na minusie.
No Jezu, kochany, nie gram w tą grę.
Po, połowa runda.
W którą stronę ja mam iść na te... Dobra, w lewo.
Nie wierzę, nie? Jest na podejście.
Z której strony?
Ten gościu powinien już nie żyć w następnej rundzie, tak dostał.
<laughs> Nie wiem z której strony, bo ta mapa jest...
No zobaczysz.
<laughs>
Okult.
O!
Na streamie z kwalifikacji siedzą.
Nie wiem czemu, ale ja patrzę zawsze w lewo. Nice.
Dobra, dawać midem, dawać midem.
Ej, no zabrałeś mi tego.
No i dobrze, stary.
Góra, short. Po głowie.
Też...
Powiedzcie, jak będziecie biegać.
Dobra, ja uciekam, bo mnie biją. Rogalik, os- osłaniaj.
I okno.
Ostatni dwóch na B, no ja pierdzielę, no.
Plancik.
<laughs> zero dziesięć!
Ty. <laughs>
Jeden z dziesięciu nawet nie masz, człowieku.
O Boże.
Jeden ma zero na B.
Radowity poleciał po fragi.
Dwóch jest ostatni na B.
<laughs>
Ej, rogalik plecy.
Dwóch, dwóch na zero.
Patrz mi longa, please.
Jeden obity za jedenaście.
<laughs> Obie...
Zero ma ostatni.
Zabrałem tego.
Z longa pewnie będzie. Jeżeli jest mądry, powinien przyjść z longa.
Nie no, on z shorta.
Dobra, panowie, flashujcie.
Roger that, boss.
Co? Ale Miriko sprzedał łeb. Bez kitu, nie?
Dzięki za flasha, mordy.
Nie ma problemu.
Oj, Neft, ja widziałem ten przypadek, ja widziałem ten przypadek.
Jest! To nie wiem, to jest skill.
Report, o, nikt nie zginął?
Ej, on killa wpisał? O nie.
O, znowu oni zginęli.
Dobra, panowie, flashuję i biegniemy B znowu.
<laughs> Zgłoszono gracza Rogalik dziewięćdziesiąt pięć.
<laughs>
O Boże.
Dostać Overwatcha na serwerze.
<laughs> No.
No, to ładnie wbita.
Dobra, to midem idziemy, bo Neft padł, to spoko.
Ten co na zadymę poszedł.
No to nie ma, nie ma, nie ma typa, nie ma typa.
Coach nam by się jakiś ogólnie przydał.
Dawać A. No mamy Nefta, przecież co chwilę nie żyje. Co wy tu chcecie?
O, Clayson, co porobił.
Czemu wy mi zabra- zabraliście ich wszystkich?
Tak, tak, my cię po prostu osłanialiśmy, stary.
A.
No. O! Dzięki Rogalik za kałaszka.
Nie no, Jacob, jak miało być?
Dzięki za kała... <laughs> Dzięki za kałaszka. <laughs>
Jacob, ja
Ty, ja...
Dziewiąta, guys.
się pytam, jak miało być, tak?
Ja pierdzielę.
Nie tak się umawialiśmy chyba.
Dwóch jest na...
No wiem, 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 wiem.
Ja za smoka dziękuję bardzo.
Za to będziesz musiał zapłacić trzysta dolarów, a nie dwieście za mój występ.
O nie, stary, to chociaż dwieście pięćdziesiąt, okej?
Dobra.
Dzięki, dzięki.
Deal. Nie no, ja wierzę w Radowitego teraz.
No nie, no bez kitu, ten Wixen jest...
Radowity jeden H P clutch.
O, Radowity, przez ścianę, to mi się podoba, idę cię oglądać. jeden H P A, dobra. Czyli przypadkowo go zabiłeś?
<laughs>
Powiedzmy.
Flashuję C T, flashuję. Dobra, nie.
O?
Przed B S.
Patrzcie teraz Nefta, patrz na Nefta.
No.
No!
<laughs>
Ej, wiesz co było najlepsze? Właśnie chciałem do niego przyłączyć, ale już nie żył. Ty, co to było?
Ależ teraz klacz Radowity, oj, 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 byczek.
Uuuu!
Dobra.
Byczek.
O
Team byczki.
To P L ja teraz przechodzę dalej.
kurde, byczki Radowitego, no.
No rogalik! To był mój jedyny frag i ty mi go zabrałeś, no.
To dzięki, że mi strzelałeś po plecach i nie mogłem strzelać.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Nie no, weź
Ej, a czyste.
B też.
tego Nefta, Jacob, usuń, proszę cię, bo...
Gdzie on?
Ja plantowałem tam na tym podejściu.
No nie, no bez kitu. dwadzieścia H P, dwadzieścia H P.
Ty na podejście plantowałeś?
O, nice.
No, tutaj przyszedłem i tu w smoku plantowałem go, nie?
Dobra, byczek porobił znowu.
Dobra, Nefcik, my już do ciebie pytań nie mamy, nie? Dziękujemy, dziękujemy.
Dobra.
To nie ten tryb, nie? Losowe planty.
On nie lubi tego trybu zwykłego grania. A, pakę mamy na respę, tak?
No i dobra, dziesięć sześć, to mi się podoba. No ja mówiłem, tutaj...
Dobra, rogalik out.
Radowity asyst Tomek.
No, rogalik out, teraz szt, kick.
No! <laughs> Karma do ciebie wróciła!
Ej, rogalik, rzuć mi, rogalik, rzuć mi. Pokaż, że jesteś przyjacielski. Ty, tego się nie spodziewałem.
Masz. Rzuciłem ci.
No, dziękuję, dziękuję. A ja wiem, pewnie dwadzieścia pięć dolarków mam ci tam dołożyć. <laughs> Ej, plecy, plecy!
A ja skipa tego też.
No nie, no tak się nie da grać.
Jest C T jeden, jest A W P.
Jeden, jeden plecy mid, jeden plecy mid.
Co?
<laughs> Neft znowu nie żyje. Słyszysz, słyszysz, słyszysz.
No też to plantuję jak ja!
O, rogalik.
To już ta akademia.
Tak nisko? <laughs>
Przepraszam.
Dobra, no. Robisz to. Ej, może napiszemy typkowi info, nie?
<laughs>
<laughs>
Jak zrobisz Jacob, to pięćset euro płaci.
O patrz, napisał B. <laughs> O!
Dobra, nef.
Na mina cofnęło.
Dwóch B jest jeszcze jeden, mam zero H P.
Nie, jeden, jeden leży za, nie?
Chodźcie shortem.
Dobra, idę mu kasę strzelić, dobra?
A gdzie jest ostatni?
Pod B, przy oknie. Mam B.
Dajcie na punkty zaplantować.
Drzwi jest teraz, drzwi.
Dajcie na punkty zaplantować.
Dobra.
Nice.
Dobra, ostatni syn gracza, ostatni.
Dobra, dzięki za giereczkę.
Dobra, Jacob.
Ej, dobra, wysłałem już wam to. Znaczy, czekajcie.
Dobra, chłopaki, ja lecę. Dzięki za odcinek, fajnie się grało.
Siema.
Dzięki, dzięki.
Siema.
Zobaczcie, czy wam oferty przyszły.
Trzymajcie się, pany.
Pozdrawiamy Radowitego, żółwiczek. Macie?
User disconnected from your channel.
Doszło, doszło.
Dobra, Wiksen widzę, że ma. To wszyscy macie, oprócz właśnie ciebie, Rico, bo tobie no wyślę osiemnastego. Dobra, no to jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i za granie. Trzymajcie się, yo!
Yo.
No.
Siemano, a Rogalik tam sobie jeszcze gada.